Motywująca modlitwa na sobotę. Modlitwa. Boże, w tej pięknej sobotniej chwili przychodzę do Ciebie z otwartym sercem. Dziękuję Ci za dar nowego dnia i za wszystkie błogosławieństwa, które otrzymałem w minionym tygodniu. Dziękuję za każdą radość i naukę, które kształtują mnie i prowadzą w moim życiu. Proszę, napełnij mnie siłą i odwagą na nadchodzące wyzwania. Pomóż mi dostrzegać Twoje działanie w moim życiu, aby każde zadanie, które przede mną, stało się sposobnością do wzrostu i rozwoju. Niech Twoja miłość będzie dla mnie źródłem inspiracji i motywacji. W tej sobotniej chwili pragnę zatrzymać się na chwilę refleksji. Niech to będzie czas, w którym spojrzę w głąb siebie, zastanawiając się nad swoimi marzeniami i celami. Pomóż mi zrozumieć, co jest dla mnie najważniejsze, abym mógł z odwagą podążać za Twoim planem. Proszę, aby moje myśli były czyste, a moje serce otwarte. Pomóż mi być światłem dla innych, nie tylko w słowach, ale także w czynach. Daj mi odwagę, by wspierać tych, którzy potrzebują mojej pomocy. Chcę być dla innych źródłem nadziei i miłości, tak jak Ty jesteś dla mnie. W tym dniu pragnę także znaleźć czas na odpoczynek i regenerację. Niech chwile ciszy i modlitwy będą dla mnie źródłem pokoju. Pomóż mi zresetować umysł i duszę, aby być gotowym na nowe wyzwania, które przyniesie przyszłość. Proszę, abyś otoczył mnie swoją opieką i prowadził każdym krokiem. Niech Twoja obecność towarzyszy mi w każdym działaniu, a moje serce zawsze trwa w zaufaniu do Ciebie. Dziękuję Ci za to, że mogę być częścią Twojego planu i za każdy dzień, który mi ofiarowujesz. Amen.